Izraelski Sąd Najwyższy dał państwu 30 dni na wyjaśnienie swojej polityki dotyczącej ponownego wjazdu prasy do strefy Gazy. To oznacza, że wkrótce kamery z całego świata znów będą mogły wjechać do strefy Gazy. Pytanie nie brzmi, czy zostaną wpuszczeni. Pytanie brzmi, co im zostanie pokazane i kto będzie reżyserował tę historię. Hamas przygotowywał się na ten moment jeszcze przed 7 października. Zaaranżowali to, wyreżyserowali i budowali scenografię przez lata. To będzie znane jako Gazaland, wyreżyserowana przez Hamas fantazja jak Disneyland, gdzie tragedia staje się teatrem. I ich propaganda, bądź tego pewien, pomoże im osiągnąć zysk zarówno finansowy, jak i na arenie międzynarodowej. Izrael i Stany Zjednoczone wciąż mają czas na działanie, zanim kurtyna pójdzie w górę. Pytanie, co muszą zrobić i czy zdążą na czas? Dziękuję, że byliście ze mną w programie Prawdziwy Wschód. Wrota powoli się otwierają. Reporterzy już przygotowują się do wejścia do strefy Gazy, czy to z Egiptu, z Cypru, czy z Grecji. Czego się spodziewają zobaczyć? Ziemię spustoszoną przez bezwzględnego wroga, niewinnych bojowników o wolność powstających przeciwko kolonizującej potędze. Tego właśnie Hamas ma nadzieję, że zobaczą. Starannie przygotowaną narrację o byciu ofiarą. Porozmawiajmy o obsadzie. Sinwar, rzeźnik, zagra rolę Robin Hooda, pięciu rycerzy. Ismail, Haniach, Mohamed, Def, Hassan, Nasrallah, brat Sinoira Muhammad oraz najwyższy przywódca Iranu. To nie jest wizja Walta Disneya, to jest wizja Sinwara. On nie zbudował parku rozrywki z fasadami, on zbudował 800 kilometrów tuneli i kazał budować domy na nich, bo wiedział, że pewnego dnia to wszystko wybuchnie. Gdy to nastąpi, mieszkańcy Gazy będą mogli mówić o Holokauście, jak robili to Żydzi. Według niego Żydzi wykorzystali Holokaust, by otrzymać własne państwo. Mimo 3000 lat historii, on tak to widzi. On teraz chce twierdzić, że w Gazie miał miejsce Holokaust, fałszywy Holokaust i ma nadzieję, że z tego Holokaustu Palestyńczycy dostaną własne państwo. To będzie teatr absurdu. Przygotujcie się. Hamaswood na pewno pojawi się w kinach w waszej okolicy. Kraina Gazy ma potencjał, by pobudzić wyobraźnię ludzi na całym świecie. To, co dziś widzieliśmy, stronnicze relacje antyizraelskie, ciągłe powtarzanie propagandy i bezpodstawnych oskarżeń o ludobójstwo i głód. I kampusy uniwersyteckie. To nic w porównaniu z tym, co może się wydarzyć, jeśli Gaza zostanie przedstawiona jak Auschwitz, a wycieczki po Gazie będą starannie reżyserowane. Tutaj sprawcy 7 października zostaną przedstawieni jako ofiary. Terroryści staną się bohaterami. Spektakl już wkrótce w twoim lokalnym teatrze.
A kiedy będziesz przechadzał się po strefie Gazy przy grobie nieznanego żołnierza, wyobraź sobie, że lśni tam flaga Hamasu, miejsce ludobójstwa. To będzie ziarnisty krajobraz. I powiedzą, że miliony albo setki tysięcy są pochowane pod ziemią. Zabiorą cię w miejsce, gdzie z ziemi wystają filary, gdzie budynki zostały zniszczone, a piasek je przykrywa. I będą mówić o pogrzebanym mieście Deir Balak, o Dżabalidżi, o Rafie, nazwij swoje pogrzebane miasto. I ostatecznie o masowych grobach i wystawie głodu. Każdy przystanek tej wycieczki to miejsce, gdzie będą oprowadzać reporterów i dziennikarzy. Za miesiąc lub mniej to przyniesie wiadomości prosto pod twoje drzwi. To jest ziemia Gazy, gdzie punkty orientacyjne to propaganda Hamasu, a przewodnikiem jest Hamas. Zanim się w to zagłębimy, niedawno pojawiły się nowe dane i jak wiedzieliśmy przez cały czas, bo dane nie kłamią, zostały one zaczerpnięte ze źródeł popieranych przez Organizację Narodów Zjednoczonych i Hamas, które zawsze analizowaliśmy z dużą dozą ostrożności. Ale kiedy przeanalizujesz te liczby, co zrobił Salo Eisenberg i on bardzo jasno to pokazuje w internecie, używając ich danych. Minus zgony naturalne, minus szacunkowa liczba terrorystów zabitych przez Izrael, ponieważ oczywiście według Hamasu ich liczba ofiar śmiertelnych, według nich wszyscy to cywile, dzieci lub kobiety. Twierdzą, że nie zginął żaden terrorysta. Według nich Israel Defense Forces zdołało zabić tylko kobiety i dzieci. Ale kiedy przejrzysz to wszystko, teraz dane są już dostępne. 22 października, wspierane przez Organizację Narodów Zjednoczonych, zintegrowana klasyfikacja fazy bezpieczeństwa żywnościowego ogłosiło, że w Gazie dojdzie do klęski głodu. I przewidzieli, że do czasu zawieszenia broni będzie 10 tysięcy ofiar śmiertelnych. Jeśli spojrzysz na materiały Hamasu, są to statystyki Hamasu. Z tych 10 tysięcy, ilu według nich umarło z głodu? 192 osoby. Większość z nich, jak pokazaliśmy, miała choroby współistniejące. Nawet jeśli przyjmiemy liczby podawane przez Hamas, to jest o 98% mniej niż to, co według Organizacji Narodów Zjednoczonych, która była karmiona propagandą Hamasu, faktycznie się wydarzyło. Brak 98%, co oznacza, że świat został okłamany w 98% przez bzdury i tylko 2% osób faktycznie zmarło z powodu niedożywienia. Według ich danych od 7 października w Gazie odnotowano 3 przypadki niedożywienia. Łącznie od 7 października w Gazie z głodu zmarło 313 osób. Możemy to nazwać niedożywieniem. To daje wskaźnik 7,9 osób na 100 tysięcy. Weźmy za przykład rozwinięty kraj zachodni. Tam też występuje niedożywienie. W każdym kraju zachodnim ludzie umierają z powodu niedożywienia. Niestety, to jest tragedia. Weźmy na przykład Stany Zjednoczone. Ilu ludzi zmarło w Stanach Zjednoczonych z powodu niedożywienia w roku 2023?
Wskaźnik wynosił 6,8 na 100 tysięcy. Więc Gaza podczas tego, co oni twierdzą, było największym głodem w historii. W Gazie 7,9 osób na 100 tysięcy zmarło z powodu niedożywienia, a w Stany Zjednoczone Ameryki w tym samym roku 6,8 na 100 tysięcy. Liczby są niemal identyczne. To Gaza w czasie strajku głodowego. W Gazie nie było głodu. Każda osoba, która umiera z powodu niedożywienia gdziekolwiek na świecie, to tragedia. To coś, czemu należy zapobiegać. I to są liczby podawane przez Hamas i możemy sobie wyobrazić, że są zawyżone, ale te liczby są takie same jak w Stanach Zjednoczonych, z różnicą kilku procent. To ujawnienie blefu zostało już pokazane. Analizując liczby od Hamasu, trzeba patrzeć głębiej niż nagłówki. Według danych Hamasu po odjęciu naturalnych zgonów, znów chodzi o Salo Eisenberga, który wykonał fenomenalną pracę. Wszystkie dane są tam, wszystkie wykresy są tam, analizy statystyczne są tam. Liczby pokazują, że zginęło 24 tysiące bojowników. To źli, groźni terroryści zostali zabici, a 33 400 cywilów zostało zabitych. To ponownie liczby podane przez Hamas. Większość tych cywilnych ofiar śmiertelnych zginęła, ponieważ Hamas ukrywał ich wśród swojego arsenału, umieszczając arsenał wśród ludności cywilnej. To tragedia, że 33 400 osób zginęło. Wojna zawsze jest tragedią. Czy to jest ludobójstwo? Nie, w strefie Gazy nie było ludobójstwa. To propaganda, to blef. I niestety działa na wielu ludzi wokół ciebie. A jeśli mają pytania, powinni zagłębić się w statystyki, a nie powtarzać te rzeczy jak papugi. Dane są dostępne. Nie było głodu w Gazie, nie było ludobójstwa w Gazie. Teraz wróćmy do mieszkańców Gazy. Wyobraź sobie, gdyby Japonii pozwolono zamienić Hiroshimę w miejsce pamięci dla pilotów, którzy zbombardowali Pearl Harbor. Czym byłaby dzisiaj Japonia? Wyobraź sobie, gdyby Japonia mogła idealizować swojego najwyższego przywódcę, cesarza Japonii, swoją walkę na śmierć i życie. Nie mielibyśmy dzisiaj Japonii jako jednego z najbardziej rozwiniętych krajów na świecie, jednego z największych przyjaciół Stanów Zjednoczonych, jednego z najbardziej pokojowych krajów na świecie. Japonia byłaby zupełnie inna. Wiemy, jak to się nazywa. Korea Północna. Powodem, dla którego to się nie stało, jest to, że Japonii nie pozwolono mieć Hiroshimy jako pomnika dla pilotów, którzy bombardowali Pearl Harbor. I że Japonia podjęła się tego sama, z pomocą aliantów. Edukacja oparta na uczciwości i faktach, czyli na tym, że to oni rozpoczęli wojnę, która przyniosła katastrofę narodowi japońskiemu.
Jeśli chcesz iść naprzód, musisz przyznać się do winy. Musisz wylizać swoje rany. I musisz zmierzać w stronę nadziei. Zrobić ten długi, trudny krok ku nadziei. Ilu ludzi na świecie dziś nie chciałoby mieszkać w Japonii? Tak odnoszące sukcesy społeczeństwo? Bo właśnie to zrobili. Wrócili z ruiny i ruszyli naprzód. Gaza nie może stać się fałszywym muzeum ludobójstwa, świątynią własnego zniszczenia. Przed nami są dwie drogi. Strefa Gazy Hamasu albo Gaza Riviera Trumpa, Riviera Bliskiego Wschodu. To nie jest fantazja, to jest plan na nadzieję. Musisz oczyścić 500 mil tuneli, zostało około 300 mil. Musisz usunąć niebezpieczne ładunki pod ziemią i przywrócić życie na powierzchni. Budowa nowej Riviery zapewni miejsca pracy, mieszkania i handel. Musi być zintegrowana ze Stanami Zjednoczonymi i Izraelem. Aby to zadziałało, musisz zaangażować najbardziej odnoszący sukcesy kraj na Bliskim Wschodzie, czyli Izrael, który ma w tym interes. Znajduje się 3 mile od tego miejsca. Cały pomysł, że Izrael nie może być zaangażowany, to po prostu wielki blef. Izrael musi być zaangażowany. Stany Zjednoczone mogą odegrać dużą rolę, ale Izrael tego chce. Aby to miejsce stało się Singapurem, Izrael musi być zaangażowany. Teraz Trump ma nowe pomysły. Ludzie mówiący o Gazie jako Rivierze twierdzą, cóż, Trump rzucił pomysł Gazy jako Riviery o ścianę, żeby zobaczyć, czy się przyjmie. Po miesiącu zrozumiał, że to się nie przyjęło i zajął się czymś innym. No cóż, Gaza jako Riviera może za pierwszym razem się nie przyjęła, ale prezydent Trump musi rzucić ten pomysł o ścianę, bo to jest dobry pomysł. To będzie wymagało kilku rzeczy, będzie wymagało wytrwałości, będzie wymagało konsekwencji. To nie jest pomysł na Bliskim Wschodzie, żeby przekształcić strefę Gazy, który zostanie szybko zrealizowany. Myślę, że prezydent Trump zdał sobie sprawę, może wszedł w to z takim myśleniem. Przedstawię świetny pomysł. Rivierę Bliskiego Wschodu. Dam ludziom z Gazy szansę, żeby się wyprowadzili, zaczęli nowe życie. Ci, którzy wrócą, będą mieli dobre życie i odłożą broń. Myślę, że to było błędne myślenie. Izrael początkowo też tak sądził. To były porozumienia z Oslo. Każdy badacz z Uniwersytetu w Tel Awiwie i każdy genialny postępowy akademik mówił nam, że jeśli poprawimy życie Arabów w Judei i Samarii oraz Arabów w Gazie, będą dążyć do pokoju, jak wszyscy inni. Cóż, wiemy, że to nie działa, ponieważ tam, gdzie ideologia wypaczyła jednostkę, skutkiem była druga intifada, 3 wojny w Gazie, ciągłe ataki terrorystyczne. To nie działa, nie przekupisz kogoś z silnie zakorzenioną ideologią, przynajmniej nie tutaj.
Jednak możesz zająć się tymi ludźmi, którzy wyznają tę ideologię i możesz się ich pozbyć, zmuszając ich do opuszczenia Gazy lub zabijając ich podczas wojny. A większość ludności, która nie wyznaje tej ideologii, przynajmniej mamy taką nadzieję, możesz zaangażować. Ale bez tego trudnego kroku rzeczywistość jest taka, że optymizm, że oni pobiegną za pieniędzmi, po prostu nie jest prawdziwy, ponieważ zostaną powstrzymani przez małą grupę ludzi, którzy są oddani ideologii zniszczenia. Nie trzeba wielu członków Hamasu, by zabijać niewinnych mieszkańców Gazy i zastraszyć ich, powstrzymując przed dążeniem do lepszego życia. I tutaj Stany Zjednoczone razem z Izraelem muszą być zaangażowane. Jedynym sposobem, żeby to zadziałało, a mamy już Rivierę Trumpa, jest kontynuowanie procesu niszczenia Hamasu. Gdy Hamas zostanie zniszczony, to właśnie będzie ta umowa. Faktycznie pojawia się okno możliwości. Właśnie ukazała się najnowsza ankieta Polskie Centrum Programu Safer Recruitment. Polskie Centrum Programu Safer Recruitment to palestyńska organizacja statystyczna, która przeprowadza sondaże. Blisko współpracują z Izraelem i Zachodem, uchodząc za fachowców w swojej dziedzinie. Spośród agencji badania opinii publicznej to oni najlepiej pomagają nam zrozumieć rzeczywistość. To właśnie pojawiło się w tym tygodniu. Niestety 53% Palestyńczyków twierdzi, że atak Hamasu z 7 października był słusznym posunięciem. Jednak 47% ludzi uważa, że nie było to najlepsze rozwiązanie. To znaczy, że prawie połowa mieszkańców Gazy, będąc nieustannie pod wpływem propagandy Hamasu, uważa, że to nie było właściwe posunięcie. To nie 90, 95 ani 98%, tylko 53%. Możemy przypuszczać, że te liczby są zafałszowane, bo ludzie boją się szczerze odpowiadać w ankietach. 60% twierdzi, że są zadowoleni z działań Hamasu. 40% uważa, że nie są zadowoleni z działań Hamasu. To bardzo wymowne. 35% popiera Hamas, 24% Fatah. Teraz, Fatah to także organizacja terrorystyczna. Zawsze mówię Fatah. Jeśli to jest iPhone 1, Hamas to iPhone 2. Po prostu nowsza wersja. Jednak to oznacza, że 41% ludzi nie uważa, że Hamas lub Fatah dobrze sobie radzi, co oznacza, że w Gazie jest poważna grupa ludzi. I pamiętaj, że ludzie boją się brać udział w tych sondażach. Oni naprawdę myślą, że jest jakaś nadzieja. Połowa ludzi uważa, że jest jakaś nadzieja, połowa ludzi uważa, że to było złe, połowa ludzi nie uważa, że ta wojna była uzasadniona. Jednak ideologia, która weszła na ziemię Gazy, wciąż żyje i ma się dobrze. A okno możliwości jest właśnie teraz. I porozmawiamy o tym, co być może musi się wydarzyć, żeby to się skończyło. Zanim kamery zaczną nagrywać, żeby przeciwstawić się narracjom i zaproponować drogę naprzód.
Najważniejsze pytanie, które często mi zadawano, jak wspomina Piers Morgan w każdym wywiadzie, to jest mantra lewicy. Prasa nie ma wstępu do Gazy. Jednak gdy te bramy się otworzą, zacznie się powódź, a to, co zarejestrują, stanie się zapisem historii. Prasa musi działać z pewnymi ograniczeniami. Wolność prasy to podstawowa wartość. Izrael, prasa, prawdopodobnie. Nie ma już na świecie miejsca, gdzie prasa walczy i jest tak krytyczna jak w państwie Izrael. Izrael rozumie znaczenie prasy i to, jak ważna jest obecność prasy w strefie Gazy. To strefa wojny. Nie chcemy martwych reporterów, ani obawiać się trafienia w budynek. Zidentyfikowaliśmy Hamas i nie tylko przemycili oni niewinnych cywilów do budynku, ale także szefa dużej sieci. Bo jedna z tych rzeczy to katastrofa. Prasa, cóż, to nasza sprawa. Nie, to nie nasza sprawa. To nie twoja sprawa, to nasza sprawa. Można słusznie stwierdzić, że w czasie wojny prasa tam nie będzie. Jednak kiedy wojna się skończy, prasa wróci do Gazy. To musi być przeprowadzone ściśle pod koordynacją Stanów Zjednoczonych i Izraela. Nie będziemy wam dokładnie mówić, co macie mówić, ani edytować wszystkich waszych materiałów. Jednak jeśli wychwalasz Hamas, wychwalasz 7 października i wychwalasz terrorystów, nie powinieneś mieć wstępu do Gazy. Nie tylko dlatego, że występujesz przeciwko Izraelowi, przeciwko narracji i stajesz po stronie najbardziej złych ludzi na świecie oraz ich podżegasz. Także z myślą o mieszkańcach Gazy. Ci ludzie muszą wiedzieć, że Nakba, ich dzień zagłady, wydarzył się w 1948 roku wraz z powstaniem państwa Izrael. Data zagłady dla Arabów w Gazie to 7 października 2023 roku. To był dzień, w którym ich życie w Gazie zostało zniszczone. Zostało to dokonane przez Hamas. Wybrali go do władzy w 2006 roku i wysyłali tam synów do pracy, któremu pozwolili kraść pomoc humanitarną i którego sami nie powstrzymali, za co ponoszą pewien stopień odpowiedzialności. 7 października powinien być przedstawiany jako Nakba, dzień strategii dla narodu palestyńskiego. Każdy, kto gloryfikuje ten dzień, nie powinien wchodzić do Gazy ani być wpuszczany nigdzie. Nie wpuszcza się dziennikarza, który będzie gloryfikował morderstwa i dostarczał paliwa terrorystom oraz ich zwolennikom na całym świecie. Przepraszam, ale moim zdaniem to całkiem dobra wolna prasa, jeśli uważasz inaczej. Pozwól każdemu, kto nie gloryfikuje Hamasu za 7 października, wejść do Gazy. Niech robią swoje reportaże i wszystko inne. Ale zamierzamy prześwietlić. Powinniśmy prześwietlić tych dziennikarzy, którzy ponownie pomagają terrorystom. Pióro jest wolne, ale nie po to, by stać się mieczem dla terrorystów. Drugim głównym problemem są Arabowie z Gazy.
Co stanie się z Arabami z Gazy? 7 października musi stać się ich nakbą. To dzień, w którym Hamas sprowadził na siebie zgubę. Muszą mieć dwie opcje, co jasno wynika z planu Trumpa. Punkt pierwszy. Deradykalizacja albo wyjazd. Teraz z Trumpem, Riverą, to przyniesie dziesiątki tysięcy miejsc pracy do strefy Gazy. Kto dostanie te miejsca pracy? Powinny je dostać osoby, które się zderadykalizowały. Skąd wiemy, czy powinni się zderadykalizować? Muszą przejść przez programy deradykalizacyjne, które wyjaśnią im ideologię Hamasu, wyjaśnią im propagandę, wyjaśnią im, jak zostali wykorzystani. Tak, deradykalizacja, seminaria dla każdego, kto chce dostać pracę. Ich dzieci muszą chodzić do szkół, które przeszły reformę edukacji pod nadzorem koalicji amerykańskiej. Możemy zaangażować Emiratczyków, może Saudyjczyków, chociaż oni sami muszą przeprowadzić pewne reformy edukacyjne we własnym kraju. Ale możemy wysłać tam Emiratczyków i może innych partnerów, żeby sprawdzili te szkoły i ocenili, czy nie wychowują młodego pokolenia, które czuje się ofiarą, uważa, że zostało pokonane przez agresora, że jest niewinne, a Hamas to bohaterowie. Albo czy są to szkoły, które mówią tym dzieciom, tak jak Japończykom, że to był dzień zniszczenia. Akceptujemy, że to był błąd, liżemy rany i wyobrażamy sobie przyszłość. Muszą wysłać swoje dzieci do tych szkół. A żeby to się stało, oprócz partnerów koalicyjnych, myślę, że potrzebujemy korpusu pokojowego ze świata muzułmańskiego, korpusu pokojowego z myślenia zachodniego. Kraje muzułmańskie mogą pochodzić ze Stanów Zjednoczonych, Izraela, Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich lub Maroka, które będą delegować nauczycieli na dwuletnie misje do tych szkół. Ludzie, którzy pochodzą z zupełnie innego miejsca, którzy doświadczyli innej formy islamu, którzy rozumieją nadzieję, którzy rozumieją, jak ci ludzie sami sprowadzili na siebie zniszczenie i którzy mogą zaoferować inne spojrzenie. Wiecie, dużo mówimy o zawieszeniu broni, zawieszeniu broni, zawieszeniu broni, zawieszeniu broni. Co oznacza zawieszenie broni? Przestajesz przerywać ogień, przestajesz walczyć. Okej, ale to nie ma żadnej pozytywnej strony. To jest po prostu zaprzestanie walki. Ale co z przyszłością? Zamiast zawieszenia broni musimy mówić o przejmowaniu przyszłości, przejmowaniu przyszłości, przejmowaniu przyszłości. To musi być wbijane do głowy każdemu Arabowi mieszkającemu w Gazie. Chcesz mieć dobre życie, chcesz przejąć przyszłość. To oznacza wyobrażenie sobie jasnej przyszłości. Jeśli nie potrafisz tego sobie wyobrazić, to się nie stanie. Jeśli pochłaniają cię Gazawood, Gazaland i Hamaswood, nie znajdziesz wyjścia. Wiecie, są tu ludzie, którzy nie są zadowoleni, że wojna naprawdę dobiega końca. I większość z tych ludzi to organizacje, Organizacja Narodów Zjednoczonych, Dlaczego? Bo teraz, gdy pojawiają się dane, pokazują one, jak byliśmy okłamywani przez te organizacje. Cały czas mówiliśmy, że kłamaliśmy, sam mam na myśli, wiecie, Tom Fletcher, wysłannik Organizacji Narodów Zjednoczonych, powiedział, że 14 tysięcy dzieci zostało zabitych. Potem musiał się wycofać. Szef Organizacji Narodów Zjednoczonych czasem też się wycofuje. Masz Organizacja Narodów Zjednoczonych? Decydowali półtora roku, czy Izraelki doświadczyły przemocy seksualnej 7 października, to farsa. Jednak teraz, gdy napływają dane i mamy liczby, które pokazują, że nie było ludobójstwa ani głodu, te organizacje są obnażane. Tak zwany przemysł humanitarny był współwinny próbom przepisania historii. Teraz mamy szansę. Musimy odbudować Gazę i musimy to zrobić szybko. Nie możemy pozwolić, by stała się ona pomnikiem dla żołnierzy i bojowników o wolność z 7 października. Musimy zapewnić miejsca pracy mieszkańcom Gazy, którzy są chętni i chcą się deradykalizować, a co najważniejsze, którzy wysyłają tam swoje dzieci. Nie do meczetów Bractwa Muzułmańskiego, lecz do meczetów i szkół muzułmańskich krajów zachodnich, otwartych na nowe myślenie. To już wdrożono w wielu krajach na świecie, także arabskich. Sprawdzam to, monitoruję bardzo dokładnie. Bractwo Muzułmańskie nie ma wstępu, żeby próbować psuć umysły młodego pokolenia. To jest ta szansa. Rodzice i dzieci z Gazy, Izraela i Stanów Zjednoczonych muszą to zrozumieć. Musimy działać bardzo, bardzo szybko. Musimy ukształtować odrodzenie Gazy, zanim Hamas napisze tę historię, zanim podniesie się kurtyna nad ziemią Gazy. Musimy pamiętać, kto napisał ten scenariusz. Musimy wiedzieć, kto zapłacił cenę. Oczywiście Izrael zapłacił wysoką cenę naszymi żołnierzami i wciąż płacimy tę cenę naszymi żołnierzami, ponieważ Hamas ciągle łamie porozumienie. Ale ostatecznie to musi być osiągnięte poprzez edukację opartą na prawdzie. Stojąc na krawędzi tej medialnej burzy, kluczowe będzie pamiętać, że najpewniejszym sposobem na porażkę jest brak planu. Nie jestem pewien, czy ten plan się powiedzie. Nie możemy zagwarantować rezultatu, ale możemy wprowadzić prawdziwe, konkretne kroki. Możemy zapewnić, że prasa się tam dostanie, a dostęp mediów będzie sprawdzony i zrównoważony. Musimy odbudować Gazę, a ludzie, którzy mają to zrobić, muszą się tym zająć. Pod warunkiem deradykalizacji i weryfikacji systemu edukacji. Jeśli podejmiemy te kroki, mamy realną szansę, by kształtować narrację i przyszłość. To jest tuż przed nami. Możemy być tylko widzami, patrzącymi, jak rozwija się sytuacja w Gazie i mówić: och, to antysemityzm. Och, mają tylu ludzi w mediach społecznościowych.
Nie możemy kontrolować faktu, że istnieje antysemityzm. Nie możemy tego kontrolować. Przeciwnicy Izraela są teraz bardziej aktywni w mediach społecznościowych, choć nie wiem, czy jest ich więcej. Ale możemy działać, by wpływać na kłamstwa, zatrzymywać kłamstwa i kształtować opowieść o prawdzie, zanim kurtyna podniesie się nad Gazą. Dziękuję za obecność w Prawdziwym Wschodzie. Mam nadzieję na szybkie spotkanie ponownie, aby rozłożyć na czynniki pierwsze i zrozumieć Bliski Wschód, Izrael, strefę Gazy oraz to, co dzieje się w najwrażliwszym i najważniejszym regionie świata. Dziękuję.